Tutaj robi rap.
Siemaneczko, witamy w profesjonalnym studiu La Bomba Studio w Warszawie.
Tak, właśnie tak, właśnie tak.
Tak naprawdę jesteśmy w Gdańsku. I nie ma co pierdolić w chorą dupę, panowie. Polska scena, haha.
Więc jak tam przed nagrywaniem się czujesz? Tam
Jest taki stres, że aż mi się srać zachciało, nie?
srać ci się zachciało. No rozumiem, ja też tak.
Zimny kraj, zimny flow, zimna woda. Tak jak powiedział góral, czy mi się uda, aby rap dosiąść i osiąść na scenie? Takie marzenie, chłopaku, to przedstawienie, to nie twierdzenie Pitagorasa czy Talesa. Wszystko zapisane mam w mych SMS-ach, mam plecak pełen świetnych punchline'ów. Klein is good, beat gotowy, to go daj.
Uliczny styl, na pewnej kurwie wjeżdżam. Jadę na was jednym wersem, bo szkoda mi głosu na takie ścierwa. HWDP, cztery litery święte. Nie rozumiecie kurwy, czy to dla was niepojęte? Wyjebane penery, chcieliście disu, to będę kurwa szczery. Wypierdolę wam siekiery, nie mam czasu na bajery. To prawdziwy głos ulicy. Ja wygrywam, a wy zostajecie z niczym.
Czas nie czeka na nas, to był zimowy gdański dzień. Słońce między blokami wyłaniało się. Dobiegają jej głosy z zewnątrz, bardzo motywujący. Wielki szacunek, dzięki tobie zrozumiałem, że odnalazłem siebie. Na życia mapie gdzieś rozrzucone ludzkie marzenia, w oceanie marzeń zatopione. Nie chcę tu pierdolić o życie szczęściu, choć dla wielu osób i tak jestem kurwa skończony. Zatopiony, gdzieś na dnie życia odnaleziony. Ludzie wciąż gadają, zostaw to, odejdź, nie odnajdziesz się w tym. Wiem, wolelibyście, żebym ćpał i staczał się na waszych oczach. Niestety nie dopuszczę do tego.
Nie biorę za to kwitu, to bez kitu, nie dla niego robię to, dla tej garstki ludzi przekaz od swojego. Gdy ty otwierasz wino ze swoją dziewczyną, to ja ze swoją wrzucam kolejny track na streamu i to one nałogiem mym. Od lat młodych to nie sposób na hajs, to nie jedyny dobrobyt, nie dla mody. Jak szczera nienawiść do osta. Kiedyś byłem bezsilny, z czasem moja siła wzrosła. Powstań, gdy padłeś, kolejny raz. Rap niech trzyma kroku twego przez cały czas. To dla was, dla tych szczerych ludzi kumatych, dla każdego tego, który szczerze zna się na tym. Dla chłopaków z ulicy rap, rap, fanatycy. No i gdzie są te lapsy, co chcą zgarniać za to hajsy, a nie wnoszą tu nic. Na okrągło sława bansy.